Dominik Durnia dla MMA Rocks, a ze mną jest Michał Kita przed walką z Karolem Bedorfem na KSW 33. Michał, z kimkolwiek by się nie rozmawiało na temat waszej walki, to wszyscy powtarzają jedno, że bardzo dużo będzie zależało od tego, jak przygotowany pojawisz się w sobotę w klatce. Walczyłeś ostatni raz w marcu zeszłego roku. To powiedz, co robiłeś przez ten cały okres, kiedy cię nie było?
Nic, obijałem się, jadłem hamburgery, czekolady i tyle. Nie, żartuję, ale tak na poważnie i no ten, ja powiedziałem, ja zawsze trenuję, a to, że nie trenowałem tak, jak się przygotowuję w okresie startowym, to nie zmienia faktu, że będę źle przygotowany.
To w momencie, kiedy usłyszałeś o tej właśnie szansie walki w KSW o pas, co zmieniłeś w swoich treningach, jak od tego momentu wyglądały?
No, wróciłem przede wszystkim zwiększyłem ilość, wcześniej tam w wywiadzie mówiłem, jednostek treningowych, na dwa etapy rozłożyłem przygotowania. Pierwsze 2 miesiące były powrót z 5 na 8-9 jednostek treningowych w tygodniu, baza tlenowa, technika, wprowadzanie w mocny trening, a ostatnie 2 miesiące to już były takie typowe właśnie przygotowania pod walkę z dużą ilością interwałów wytrzymałości siłowej.
Karol Bedorf prawdopodobnie będzie miał gdzieś tak około 120 kg, może trochę mniej, bo tak przeważnie tyle waży. Powiedz, jak wygląda z twoją wagą i czy ty właśnie miałeś takich sparring partnerów mniej więcej w tej wadze, żeby tutaj przygotować się dobrze pod Karola?
Ja mniej więcej będę około 105 kg miał na ważenie. To jest moja optymalna waga, naturalna. Ja wiem, w jakim limicie wagi walczę, a przez kilka lat przepychałem Godzillę Klossa 130 kg, także mniej więcej jestem do tej wagi przyzwyczajony.
Czyli to zupełnie nie robi tobie różnicy to, że Karol może tyle ważyć? Myślisz, że tu nie zagra ten czynnik jakoś ważny?
Znaczy, nie wiem, czy różnicę zrobi. No ja się z tym liczyłem i wiedziałem, że tak może być.
Wiele osób tutaj wskazuje na to, że Karol w ostatniej walce nie wyglądał zbyt dobrze i z punktu widzenia tej walki ocenia wasze szanse. Czy myślisz, że właśnie powinniśmy zwracać uwagę na to, jak to ostatnio wyglądało, czy te poprzednie walki Karola powinny też dać więcej do myślenia ludziom, którzy typują?
Ja obejrzałem ostatnie jego 5 walk, a nie ostatnią jedną walkę i tym się kierowałem w przygotowaniach. A nie wiem, jak wy się kierujecie.
I co? I co sądzisz po tych pięciu walkach? Co możesz powiedzieć o Karolu z ostatnich pięciu walk?
Co mogę powiedzieć? No, wierzę w to i od początku powiedziałem i chciałem tej walki, że ją wygram w sobotę.
Karol trenuje w Ankosie MMA. To jest klub, który myślę, nie trzeba mówić, że jest znany z zapasów, czyli prawdopodobnie jest duża szansa, że będzie leciał na ciebie i starał się wywracać. Czy jesteś gotowy na tego typu sprowadzenia?
Zobaczycie w sobotę. Ja trenowałem 13 lat zapasy, no to zobaczymy, czy mnie przewróci.
No właśnie, to będzie na przykład dla ciebie takie wyzwanie, nazwijmy to takie dla samego siebie pokazanie, że nie dasz się wywrócić?
Nie, nie, nie. Ja bym patrzył tylko na walkę w stójce, ja bym trenował boks, kickboxing i nic więcej, tak? Trenujemy MMA, tam jest też <laughs> bardzo ważnym elementem parter, także Niech zobaczymy, czy mam parter, czy nie mam, tak jak wy fachowcy uważacie.
A my uważamy, że nie masz parteru?
No tak, takie opinie wszyscy, że ja nie mam parteru, że Karol wygrała.
Ja nigdy tak nie powiedziałem.
Ja mówię, że ty, tylko ja mówię fachowcy, właśnie takie portale tematyczne, czy tam hejterzy, że wystarczy mnie przewrócić i wygrać walkę. No to ja nie, ja po ostatnich nie wiem ilu walkach, kiedy ja przegrałem przez jakąś dźwignię, no to zobaczymy. A to może właśnie będziesz chciał udowodnić wszystkim i pole.
I pole.
Nie, ja mam swój game plan i na tą walkę i jak ja powiedziałem, nawet jak będę na plecach, to nie znaczy to, że ja będę leżał.
Okej, zanim byłeś zakontraktowany z KSW, wiadomo było, że przez lata te wasze drogi się stykały i były dyskusje i właśnie próby podpisania kontraktów. Wiele razy mówiłeś, że nie chcesz walczyć, na przykład na tę chwilę twojej kariery nie chcesz walczyć w KSW i cię nie interesuje w ogóle. Czy masz na przykład teraz takie podejście, że kiedy już zakontraktowałeś się z KSW, to już właśnie żeby pokazać, że zdobyć ten pas w pierwszej walce i pokazać, że no widzicie, nie bez powodu mówiłem, że nie chcę iść do KSW, bo bez problemu zdobyłem ten pas i
Nie, po pierwsze, jak to się mówi, że brakuje mi słów, żebyśmy sobie pewne rzeczy wyjaśnili. Nigdy nie mówiłem, że nie chcę walczyć w KSW, tylko powiedziałem, że będę walczył tam, gdzie mi najwięcej zapłacą. I to był problem największy w tej. Ja nigdy w przeciwieństwie do innych zawodników, nieważne tam jakie nazwiska, powiedziałem, że nie zawalczę dla KSW. Jak będzie oferta mnie satysfakcjonująca, więc zawalczę. Jest satysfakcjonująca mnie, jestem w KSW i z tego się bardzo cieszę.
nie żałujesz, że to tyle lat zajęło trafienie do KSW, że to właśnie dopiero teraz ci się udało, znaczy to inaczej, udało wam się porozumieć KSW i tobie.
No, a co wiele rzeczy się w przeszłości robiło, można żałować, nie żałować. No, taka była widocznie nasza droga. Ważne, że chyba w końcu doszliśmy do porozumienia, niż może nigdy byśmy nie doszli do porozumienia, tak?
Okej. Dobra, to co będzie robił Michał Kita w sobotę o godzinie mniej więcej pierwszej w nocy?
Celebrował zwycięstwo.
Okej. Dziękuję bardzo.
W co wierzę i zobaczycie w sobotę.
Myślę, że warto takim akcentem zakończyć ten wywiad, bo jest bardzo piękny. Dziękuję ci bardzo, oczywiście życzę świetnej walki.